Cześć, dzisiaj kolejny odcinek z serii Top 5 i dzisiaj opowiem Wam o 5 nauczaniach, konferencjach, które najbardziej wpłynęły na moje życie. Z nauczaniami jest tak, że jak jeździmy na jakieś konferencje czy idziemy na spotkania, to najczęściej pamiętamy to, co Bóg robił, pamiętamy Boże działanie, a nie do końca pamiętamy, kto co tam gadał. Dlatego nie tak łatwo było mi sobie przypomnieć 5 nauczań, które gdzieś tam później przyniosły jakiś rezultat w moim życiu, ale udało się i myślę, że dlatego, że pamiętam je do tej pory, to naprawdę znaczy, że były ważne i że przyniosły realną jakąś zmianę do mojego życia. I pierwszym takim nauczaniem, którego posłuchałam jeszcze będąc w liceum, to była konferencja księdza Piotra Pawlukiewicza pod tytułem Seks, poezja czy rzemiosło. Ten okres licealny jest takim czasem, kiedy ja sobie zadawałam pytanie, o co w ogóle chodzi z tą czystością po ślubie, nie po ślubie, tylko do ślubu. Czystość po ślubie to jest inny temat. Wiedziałam, co mówi na ten temat Kościół, znałam przykazania, ale tak się zastanawiałam, po co i dlaczego w zasadzie i jaki to ma sens. I ta konferencja była dla mnie odpowiedzią i myślę, że mogę powiedzieć, że po tej konferencji podjęłam decyzję, okej, to ma sens, chcę to robić. Dlatego Wam polecam. Wiem, że potem zaniosłam ją mojemu katechecie w liceum i słuchaliśmy ją też z całą klasą. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz ma niesamowite doświadczenie pracy duszpasterskiej i jest też bardzo zabawny. Konferencja trwa ponad godzinę, ale słucha się jej naprawdę fenomenalnie. Jeśli tylko mi się uda znaleźć linki, to linki do wszystkich konferencji będą na dole w opisie, no bo inaczej w sumie, gdybyście nie mogli tego posłuchać, to nie miałoby to sensu. Także polecam Wam serdecznie. Druga konferencja to nauczanie Marcina Zielińskiego, które wygłosił do swojej wspólnoty. I takie nietypowe jak dla Marcina, ponieważ jeżeli Marcina znacie, to wiecie, że on posługuje modlitwą uzdrowienia i głównie jego nauczania tyczą właśnie uzdrowień, wiary, takich tematów. A to jest konferencja, która dotyczy relacji we wspólnocie. I taki też jest jej tytuł, Relacje we wspólnocie. Bardzo mnie to skonfrontowało. Ta konferencja mówi głównie o grzechach języka i Marcin mówi tam do ludzi, którzy są we wspólnotach. To nie są, wiecie, ludzie ze świata, którzy żyją bez Boga, ale naprawdę osoby, które znają Jezusa, modlą się, a pomimo tego, no, niezłe kwasy czasami wychodzą. Mnie to bardzo skonfrontowało, co mówię, jak mówię o innych, o moich braciach i siostrach. Polecam Wam serdecznie, bo naprawdę jest to konferencja, po której nie zostaniecie już tacy sami. Jak potem będziecie otwierać usta, żeby powiedzieć o kimś coś złego, to ja tak przynajmniej miałam, że to nauczanie, te fragmenty, które Marcin przytaczał, mi się przypominały i dwa razy się zastanowiłam, zanim coś złego z moich ust padło, także serdecznie polecam. Konferencja numer 3 to nauczanie Leifa Hetlanda. Leif jest holenderskim bodajże pastorem, który ma na swoim koncie takie osiągnięcie, że przyprowadził 1 milion ludzi do Jezusa.
Ale to jeszcze nie koniec, bo nie było to milion jakichś tam randomowych osób, ale było to milion muzułmanów. Myślę, że każdy jest w stanie sobie wyobrazić, że to jest misja hardkorowa. Leif jeździ do krajów muzułmańskich, takich jak Iran, Pakistan, i organizuje tam konferencje, spotkania uwielbienia, na których głosi kerygmat i zaprasza ludzi do oddania życia Jezusowi. I w tym nauczaniu, to jest nauczanie pod tytułem Trzy krzesła, on tam trochę więcej opowiada na ten temat, ale nauczanie nie jest głównie o tym. Nauczanie jest o takiej perspektywie, jakby każde z tych krzeseł reprezentuje inną perspektywę patrzenia. I ono mówi o tym, jaką właściwą perspektywę powinien mieć chrześcijanin, też o perspektywie, jaką Bóg ma dla nas, jak Bóg się na nas patrzy, jak my powinniśmy się patrzeć na Niego i jak to powinno wpływać na nasze życie. Nie będę Wam więcej mówić, bo nie ma to sensu, natomiast gorąco zapraszam. Również miałam taką przyjemność wykonać napisy do tego filmiku polskie, więc będzie mi podwójnie miło, jeżeli ten film zobaczycie. Konferencja numer 4 to konferencja Gosi Sobczyk, która znajdowała się bodajże na którejś tam płycie wydanej przez Wspólnotę Głos na Pustyni, chyba na pierwszej. Też wiem, że chyba można ją odsłuchać, on to chyba kosztuje 5 zł. Link dam Wam w opisie na dole. Konferencja, to była konferencja chyba na rozpoczęcie postu, czy coś takiego. Jest też podobna konferencja, znalazłam ją w internecie, nazywa się Maranatha, jest na YouTubie za darmo dostępna. Ona nie jest do końca taka sama, ale myślę, że takie podstawowe gdzieś tam treści są podobne. Jeżeli jesteście w miejscu, gdzie nie macie motywacji do modlitwy, czujecie, że nie pragniecie Boga, że po prostu zobojętnieliście na to wszystko i macie to wszystko już gdzieś, to polecam. W ogóle ja bardzo lubię nauczania Gosi, bo bije z nich taki spokój i taka naprawdę głębia. Widać, że jest to kobieta modlitwy i że ma taką niesamowitą relację z Bogiem. No, dla mnie to było bardzo ważne nauczanie w kontekście tego, jak ja bardzo czekam na przyjście Jezusa, jak bardzo Go pragnę. Także polecam Wam to nauczanie. I już ostatnie nauczanie to była konferencja, którą 2 lata temu na konferencji Serce Dawida wygłosił Johannes Hart. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć gdzieś, jeżeli na stronie Serce Dawida na Facebooku są streamingi na żywo zapisane, to gdzieś tam Wam na dole podlinkujemy. I było to nauczanie, które w wielkim skrócie mówiło o tym, jak sobie poradzić z grzechem, z upadkiem, z tym takim poczuciem przegranej i tego, że zawodzę Boga. Jeżeli jesteście w takim miejscu, gdzie wasz grzech was dobija, że non-stop przegrywacie walkę, to naprawdę myślę, że nie będę więcej mówić, ale jest to nauczanie dla was. Ono mówi o Piotrze. Ono mówi o Piotrze, o tym, jak Piotr musiał sobie poradzić z tym, że zaparł się Jezusa. Także polecam wam serdecznie. Wszystkie te nauczania były dla mnie bardzo ważne i w jakiś sposób wywarły wpływ na moje późniejsze życie. To nie były te nauczania, które wpadły mi jednym uchem, a wypadły drugim, ale takie, które Widzę, że do tej pory cały czas sobie do nich wracam i po prostu zrobiły mi różnicę w życiu. A jakie są wasze nauczania, konferencje, nie wiem, cytaty, które miały na was wpływ, pozwoliły wam jakoś inaczej spojrzeć na jakieś kwestie? Czy w ogóle lubicie słuchać nauczań, czy może jest to dla was nudne i tylko czekacie, aż zacznie się uwielbienie? Dajcie znać, napiszcie w komentarzach na dole, bardzo chętnie je przeczytamy. Do zobaczenia w następnym odcinku.